And now, coming to you from the classiest radio station on the air, this is.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Michalina Van Leyn, jestem poetką, a to jest mój autorski podcast poetycki Radio Poezja, realizowany przy udziale Fundacji Telewizji Mazurskiej. Audycja, w której poezja przestaje być tylko formą piękna, a staje się próbą ocalenia sensu. W tej przestrzeni zatrzymujemy czas, by przypomnieć sobie, czym było słowo, gdy jeszcze wierzono w jego powagę. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest poezji ujawniającej się w ostrzu noża, które odsłania świat, gdzie codzienność i banalne zło splatają się w pamięć. Nożyk profesora Tadeusza Różewicza. Posłuchajcie Państwo sami. Jest taka poezja, która nie sięga po ornamentację. Staje przed nami naga jako świadectwo, jako ciężar pamięci, jako wielce wymowna przestroga. Taki jest poemat Nożyk profesora autorstwa Tadeusza Różewicza. Poemat późny w jego twórczości, a jednocześnie jeden z najważniejszych w polskiej literaturze. Dzieło mówiące o pamięci, o jej zawodności, o jej przymusie, a także o przyjaźni, o tym, co ocalało, a co nie, i o tym, czego nie wolno skazać na otchłań niepamięci. To tekst, który nie ozdabia zagłady, bo nie należy jej ozdabiać. Różewicz to poeta, który pisał: Mam 24 lata. Ocalałem prowadzony na rzeź. Ta słynna fraza pochodząca z utworu Ocalony, tak często analizowana, jest wciąż niewygodna, otwiera rany. Jestem pewna, że słowa te wstrząsają nawet tych, którzy nie żyli w czasach II wojny światowej. Ta bezpośredniość uwypuklona w tym utworze zwraca się do odbiorcy tak celnie, że wywołuje niemal paraliż, moment zawieszenia, zamrożenia. Myślę sobie, że cały ten wiersz ma w sobie coś z lodowego monumentu, który swoją prostotą i jawnością obezwładnia odbiorcę i nie pozwala przejść obojętnie. To właśnie świadczy o tym, jakiego formatu poetą był Tadeusz Różewicz.
Nożyk profesora jest kolejnym etapem rozmowy, jaką Różewicz prowadzi z historią, z przeszłością, z pamięcią, własną, cudzą, zbiorową. Dzisiaj zabiorę Państwa w tę niełatwą przestrzeń. Należałoby rozpocząć od tego, że poezja Różewicza niewątpliwie odsłania się jako pośrednik między rzeczywistością nie do opisania, a odbiorcą, w którym ma wywołać przeżycie etyczne, nie estetyczne. Marcin Jaworski w swoim eseju Przeszłość, przyjaźń, dwie glosy do poematu Nożyk profesora Tadeusza Różewicza pisze: Obecność przeszłości w teraźniejszości jest wypadkową indywidualnych wspomnień, pamięci zbiorowej, schematów mitologicznych podpowiadanych przez kulturę europejską, stereotypów podsuwanych przez kulturę masową. Można odwołać się do samego Różewicza, który w opowiadaniu dydaktycznym, pisząc o Wielkim Murze Chińskim, użył sformułowania wyobraźnia rzeczywistości. Posłuchajcie Państwo. Ten mur udziela lekcji poglądowej ludziom pozbawionym wyobraźni. O tym, co to jest wyobraźnia rzeczywistości. Kiedy zapytano mnie, jaki jest ten mur, odpowiedziałem z uśmiechem, jest długi. Nie widziałem jego początku ani końca, a potem dodałem, jest bardzo długi. Poemat Nożyk profesora otwiera obraz nieomal pastoralny. Pociąg towarowy przesuwa się przez świat tak zwyczajnie piękny, że trudno go zderzyć z tym, dokąd zmierza. Posłuchajcie Państwo fragmentu. Pociąg towarowy. Wagony bydlęce. Bardzo długi skład. Idzie przez pola i lasy, przez zielone łąki. Idzie po trawach i ziołach, tak cicho, że słychać brzęk pszczół. Idzie przez chmury, przez złote jaskry, kaczeńce, dzwonki, niezapominajki. Vergiss mein nicht. Ten pociąg nie odjedzie z mojej pamięci. Jak wskazuje Marcin Jaworski w swoim eseju, język tego fragmentu na pierwszy rzut oka wydaje się zupełnie nieróżewiczowski, szczególnie jeśli pamięta się poemat Recycling, również poświęcony Holokaustowi. Utwory można potraktować jako dyptyk, w którym Różewicz na różne sposoby konfrontuje możliwości poezji jako wehikułu indywidualnej i zbiorowej pamięci o zagładzie i II wojnie światowej.
Akcent florystyczny w tym utworze w postaci niezapominajki uwieczniony został zarówno po polsku, jak i po niemiecku. Niezapominajka, vergiss mein nicht. Nazwa kwiatu w obu językach ma podobną budowę słowotwórczą, a w wierszu niosą także wspólną intencję. Pamiętać. Powołam się teraz także na wypowiedź literaturoznawcy Andrzeja Franaszka, pochodzącą z edukacyjnego materiału filmowego o Tadeuszu Różewiczu. Wypowiedź dotyczy wspomnianych przed chwilą poematów, szczególnie poematu Recycling. Chcę w ten sposób ukazać Państwu szerszy kontekst tematyczny tych ważnych dzieł poetyckich, ich wymowne przesłanie. Posłuchajcie Państwo. Nożyk profesora, jak niemal cała późna twórczość Różewicza, wyrasta z doświadczenia obozów i masowej śmierci. I nie jest to doświadczenie oswojone. Powraca także w innym fundamentalnym utworze poety, w poemacie Recycling, którego tytuł sam w sobie jest wieloznaczną deklaracją. Recycling, czyli przetwarzanie, ponowne użycie, ożywienie tego, co już kiedyś zostało wypowiedziane. To strategia poetycka Różewicza, powracanie do dawnych tematów, motywów, a czasem całych fragmentów własnych wierszy, by w nowym kontekście nabrały innego brzmienia. Ale to również diagnoza współczesnej cywilizacji, która z elementów dawnej kultury tworzy nowe konstrukcje, czasem odmienne, czasem bolesne, wielokrotnie wypaczone. Najbardziej wstrząsająca część tego poematu nosi tytuł Złoto. Różewicz pisze o złocie żydowskim, tym zdeponowanym przed wojną i tym, które Żydzi nieśli dosłownie w sobie, w zębach, w protezach, w drobnych przedmiotach zabranych w pośpiechu na drogę. Złocie wyrywanym ofiarom w obozach, przetapianym, ukrywanym, deponowanym w bezpiecznych szwajcarskich skarbcach. Poeta buduje ten obraz z fragmentów języka medialnego, z doniesień prasowych, z publicystycznych komunikatów, ale przetwarza je w poezję, która momentami uderza z niezwykłą siłą. Mówi o złocie, które nie ginie, o złocie, które płacze zamknięte w sejfach głucho, jak niegdyś komory gazowe, płacze krwawymi łzami. Różewicz przywołuje też dramatyczne epizody powojenne, poszukiwaczy złota przeszukujących popioły Auschwitz, płuczących prochy z krematoriów w nadziei na odszukanie jeszcze jednego stopionego fragmentu, nieznalezionego przez oprawcę, pierścionka, zęba, czegokolwiek.
Franaszek podkreśla, że to właśnie Różewicz miał odwagę wracać do tematów boleśniejszych niż wszystko, co literatura potrafi unieść. I co więcej, nigdy nie uważał trudnych tematów za zamknięte. Wyrzekał się podejścia, że wszystko już zostało powiedziane. I dlatego zdaniem Franaszka nawet w późniejszych dziełach czytelnicy mogą podziwiać szczyty jego poetyckich możliwości. Powróćmy jednak do jadącego pociągu przywołanego przez Różewicza. W tym utworze pojawia się bardzo intrygujący w moim odczuciu motyw odwrócony. Jak pisze w swym eseju Marcin Jaworski. Pociąg z transportem ludzi płynie przez Arkadię kwitnących łąk i zielonych lasów. Chciałoby się powiedzieć, że zagłada zostaje uwznioślona, uwieczniona sugestywnym poetyckim obrazem osadzonym w tradycji i konwencji. Ale siła tej wizji polega także na tym, że można ją odwrócić. Wtedy obok upamiętnienia widzieć trzeba ostrzeżenie. Być może pobrzmiewa tu echo poezji Józefa Czechowicza. Każda Arkadia jest potencjalnym piekłem. Wizja ta ma domknięcie w przedostatnim fragmencie pierwszej części. Posłuchajcie Państwo. Pociągi przelatują jak czarne ptaki. Kończą swój przelot w piecu ognistym, z którego nie wznosi się śpiew do pustego nieba. Pociąg kończy swój bieg. Zamienia się w pomnik. Przesuwając się dalej, jakoby po szynach utworu Pociągi Różewicza, dotarliśmy, drodzy Państwo, do banalności zła. Wszak kolejne wersy brzmią następująco. Pociągi towarowe, wagony bydlęce koloru wątroby i krwi, długie składy naładowane banalnym złem, banalnym strachem, rozpaczą, banalnymi dziećmi, kobietami, dziewczętami w samej wiośnie życia. Nie trudno stwierdzić, iż użyty w tej części utworu epitet banalny ma oczywiście wydźwięk boleśnie ironiczny. Zło w twórczości Różewicza nigdy nie staje się banalne. Poeta, posługując się tym przymiotnikiem, nawiązuje do głośnej tezy sformułowanej przez Hannę Arendt. Hannah Arendt, obserwując proces Adolfa Eichmanna, niemieckiego zbrodniarza wojennego, sformułowała koncepcję banalności zła. W książce Eichmann w Jerozolimie wskazuje, że zło nie zawsze przybiera formę radykalną czy demoniczną. Czasem wynika z bezrefleksyjnego wykonywania obowiązków i braku samodzielnego osądu. Eichmann, pełniący kluczową rolę w organizacji Holokaustu, nie był fanatycznym antysemitą, lecz urzędnikiem, który mechanicznie wypełniał rozkazy. Arendt określiła to jako banalność zła.
Zauważała, że Eichmann nie doświadczał wyrzutów sumienia i nie dostrzegał moralnych skutków swoich działań. Jego postawa polegająca na unikaniu odpowiedzialności była przykładem wielu osób funkcjonujących w systemach totalitarnych, które usprawiedliwiały swoje czyny posłuszeństwem wobec władzy. Teza Arendt wywołuje szeroką dyskusję. Część krytyków zarzucała jej, że w pewnym sensie bagatelizuje Holokaust, sugerując, że zło może być banalne i nie wymagać ekstremalnej brutalności. Inni dostrzegli w tej analizie głębszą refleksję nad mechanizmami prowadzącymi do zbrodni przeciw ludzkości. Książka Eichmann w Jerozolimie pozostaje nie tylko klasycznym reportażem sądowym, lecz również głębokim eseistycznym studium nad naturą zła i odpowiedzialnością jednostki, zachęcającym do krytycznego myślenia o moralnych wyborach w obliczu władzy. Jednak, co warto podkreślić, zło w twórczości Różewicza za każdym razem jest równie dramatyczne, na nowo przeżywane. Znamienny jest także, drodzy Państwo, ukłon w stronę Norwida w utworze Pociągi. Różewicz przywołuje go następującymi słowami. Wyjmuję zakładkę z książki. Wiersz Norwida. Przerzucam most, który łączy przeszłość z przyszłością. Przeszłość jest to dziś tylko cokolwiek dalej. Za kołami to wieś, nie jakieś tam coś gdzieś, gdzie nigdy ludzie nie bywali. Wiersz Norwida przywołany jest po to, by ukazać, że jeśli coś doniosłego wydarzyło się w przeszłości, to wciąż tkwi to w ludzkiej świadomości. Tak samo Różewicz myśli o Holokauście, który nigdy nie zniknie z jego pamięci, jak pisał w innych wersach. Ten pociąg nie odjedzie z mojej pamięci. Jest to wielka metafora czasu, którą poeta przyjmuje, ale po swojemu. Co ciekawe, Marcin Jaworski pisze, że między Norwidem a Różewiczem można poprowadzić linię, która obejmuje symbolizm i awangardę, ale kończy się właśnie u Różewicza, w tej nagiej, etycznej poezji świadectwa. Posłuchajcie Państwo tego fragmentu. O Norwidzie Różewicz mówił i odwoływał się do jego twórczości wielokrotnie. Nie wystarczy jednak połączyć poetów linią kolejnych nawiązań. Sądzę, że można zarysować taką historię polskiej poezji nowoczesnej, a przynajmniej historię jednego z jej ważniejszych nurtów, którą otwierałby Norwid, a zamykał Różewicz. Między nimi znajdowałyby się symbolizm i awangarda. Aspekty owej relacji to na przykład poetyka milczenia, stosunek do spetryfikowanej w danym czasie tradycji literackiej, w szczególności do genologii, użycie w poezji języka religijnego czy diagnoza kryzysu kultury europejskiej.
W swoim poemacie Nożyk profesora Różewicz przywołuje także swego rodzaju boga naszych czasów. Mało pamiętanego, mało znanego nawet w starożytnym Rzymie, niejakiego Robigusa, demona rdzy, który pokrywa sobą wszystko. Jednak w poetyckiej wyobraźni Różewicza Robigus jest kimś innym, a mianowicie demonem, który pożera pamięć. Posłuchajcie Państwo fragmentu poematu, w którym Robigus gra główną rolę. Robigus, ten co w starożytności trawił metale, choć nie imał się złota, pożera klucze i zamki, miecze, lemiesze, noże, ostrza gilotyn, topory, szyny, które biegną równolegle, nie zbliżając się do siebie. Bardzo podoba mi się stwierdzenie Andrzeja Franaszka w kontekście próby całościowej analizy nożyka profesora. Nazwijmy ów stwierdzenie esencją podsumowującą. Żyjemy w wieku żelaznym, nie w wieku złotym ani srebrnym, ale w wieku żelaznym, wieku okrucieństwa, bezwzględności. Różewicz, posługując się mitologią, mówi jednoznacznie. Zapomnienie zjada przyczyny i skutki, ofiary i oprawców, początki i końce. Szyny biegną równolegle, jakby historia i pamięć były blisko, ale nigdy się nie spotkały. Zapewne dużą część słuchaczy podcastu Radio Poezja nurtuje teraz pytanie, kim jest tytułowy profesor. Słusznie, wszak omawiany dziś poemat jest zakotwiczony w osobistych relacjach Różewicza. Tytułowy profesor to Mieczysław Porębski, niegdyś więzień obozu koncentracyjnego. Nożyk nie jest jedynie metaforą, to prawdziwy nóż wykuty przez Porębskiego z metalowej obręczy beczki. Poemat splata także wspomnienia Aliny Szapocznikow, fragmenty biografii samego Różewicza jako żołnierza AK o pseudonimie Satyr, a w finale pojawia się także poeta Jawień, czyli naturalnie Karol Wojtyła, Jan Paweł II. A teraz przyjrzyjmy się kolejnemu utworowi z tomu Nożyk profesora o tytule Jajko Kolumba. Jak Państwo już wiecie, tematem przewodnim omawianego poematu jest Holokaust, zaś drugą wielką osią tego dzieła jest przyjaźń, ta prawdziwa, wieloletnia między Różewiczem a Mieczysławem Porębskim. Porębski był więźniem obozu, Różewicz partyzantem. Ich biografie są splecione, a jednak różne. I dlatego w poemacie pojawia się kategoria postpamięci, czyli pamięci zapośredniczonej. Najpiękniej widać to właśnie w części Jajko Kolumbów. Różewicz i Porębski jedzą wspólne śniadanie. Posłuchajcie Państwo teraz fragmentu.
Po latach siedzimy z Mieczysławem przy śniadaniu. Kończy się wiek XX. Kroję chleb na desce, smaruję masłem, jeszcze szczypta soli. Tadziu, jesz za dużo chleba. Uśmiecham się. Lubię chleb. Wiesz, odpowiadam, kromka świeżego chleba, kromka piętka posmarowana masłem albo szmalcem ze skwarkami z odrobiną pieprzu. Mietek podnosi oczy do nieba. Ja gryzę skórkę chleba. Wiem, sól jest niezdrowa. I pieczywo jest niezdrowe, białe pieczywo. I cukier to śmierć. Pamiętasz cukier krzepi? To chyba było Wańkowicza. Wańkowicz, Wańkowicz. Byliśmy mocarstwem. Cukier już nie krzepi. Zjadłbyś jajko na miękko? Pyta Mieczysław. Jeśli ty zjesz, jajko na śniadanie to podstawa. Mieczysław stoi przy kuchence. Tadziu, kiedy gotuję jajko, nic do mnie nie mów, bo znów zapomniałem, ile minut już się gotuje. Nie masz jakiegoś zegarka, zegara, czasomierza? Przecież wkraczamy w wiek XXI. Supermarkety, internety, są jakieś klapsydry, klepsydry, zawsze to mylę. W nowoczesnych gospodarstwach domowych w Niemczech mają różne maszyny, zegary. To wszystko dzwoni, daje sygnały, alarmuje. Mają takie zmyślne maszynki. Jak podkreśla Andrzej Franaszek, niewątpliwie Różewicz przez to mieszanie tonacji, stylów, tematów dąży do pokazania pewnej prawdy o nas, o naszym myśleniu, naszym funkcjonowaniu. Kiedy równocześnie myślimy o sprawach zupełnie innego rejestru, albo inaczej, myśląc nawet o najbardziej dramatycznych wydarzeniach, nie jesteśmy w stanie pozbyć się jednocześnie myślenia o czymś, co jest najbardziej banalne czy trywialne. Mamy więc tę niejednoznaczność, wieloznaczność stylistyczną, mamy pewną fragmentaryczność, mamy różne wątki w tym poemacie, wspomnienia. To taki dokument troski i współbycia. W przedostatniej części poematu pojawia się scena poruszająca do granic, którą Jaworski określa mianem obrazu pełnego czułości, przyjaźni, a nawet lekkiego erotyzmu. Posłuchajcie Państwo. Czy to już Treblinka? Pyta mnie młoda, w pełnej wiośnie lat dziewczyna. Przypominam sobie jej usta i oczy jak garść fiołków. To Róża z Radomska. Zwałem ją Różą, iż trzeba było nazwać, więc jest nazwana. Jak miała na imię, nie pamiętam.
To Róża, bohaterka dawnego wiersza Różewicza z tomu Niepokój, ale też Alina Szapocznikow, rzeźbiarka, która ocalała. Obrazy nakładają się na siebie, jakby pamięć nie odróżniała już prawdy od wyobrażenia. To jedna z najpiękniejszych i najtrudniejszych scen. Przecież to Alina, myślę. Alina rzeźbiarka, uczennica Ksawerego Dunikowskiego, w wagonie bydlęcym otwiera okno. Wychyla się, całuje wiatr, zamyka okienko okaleczone drutem kolczastym. Siedzę tak blisko, że dotykamy się ramionami. Coś mi wpadło do oka. Pochylam się, mam czystą chusteczkę, mówię. Proszę odwinąć powiekę, przeprowadzimy małą operację bez znieczulenia. A ona uśmiecha się do mnie przez łzy. I pointa. To tylko pyłek. Pyłek, drobiazg, ale pyłek w wagonie bydlęcym, w drodze do obozu, nabiera znaczenia niemożliwego do wypowiedzenia. Jaworski pisze: dwa obrazy się nakładają. Kobieta anonimowa, która została zamordowana, zyskuje podmiotowość i dalszą biografię i odwrotnie. Codzienna sytuacja staje się nagle odrealniona, a utarte metafory i porównania nabierają nagle niebezpiecznie dosłownego sensu. Jakby nie tylko pamięć, ale i potencjalność zagłady była do odnalezienia na każdym poziomie języka i egzystencji. Aleksandra Ubertowska odczytuje w imieniu Róża kryptogram nazwiska Różewicz, a w dziewczynie dostrzega sobowtóra, w którym odbija się szczęśliwie niespełniony los poety. Można powiedzieć też po prostu, dzięki kreacyjnej władzy wiersza poeta mógł podać chusteczkę dziewczynie wiezionej na śmierć, uśmiechnąć się do niej. Dzięki wierszowi przedłużył Róży o chwilę utraconą dla niej na zawsze zwykłość życia. Poziom banału, codzienności jest właściwym miejscem rozgrywania się dramatu życia. To tu dokonują się wybory wartości. Krucha dziedzina przypadku, niejednoznaczności i wielości jest jedyną właściwą, tak rozumiem poetę, płaszczyzną porozumienia między ludźmi. Ona właśnie może pomóc w pamiętaniu, zrozumieniu i opowiadaniu przeszłości. Zło banalne, na pozór drobne, ukryte w rutynie i obojętności, rodzące się z nawyku posłuszeństwa lub z wygodnej ślepoty, potrafi czasem przeobrazić się w potęgę, która porusza machinę historii. To z takich niepozornych ziaren wyrastają katastrofy.
I Różewicz, znający ich ciężar aż do rdzenia języka, nie ma co do tego najmniejszej wątpliwości. Poemat kończy się powrotem do Porębskiego, profesora, który siedzi z zamkniętymi oczami i wspomina obóz. Kiedy profesor siedzi z zamkniętymi oczami, milczy, myśli, pisze, przygotowuje wykład, odchodzi od krytyki w stronę matematyki i filozofii, a może logiki i mistyki. Przypomina, co robił nożykiem w obozie. I może teraz także my, drodzy Państwo, na moment zamknijmy oczy. Pomyślmy o tym nożyku, o drobnym, kruchym przedmiocie, który ocalał, choć tyle istnień nie ocalało.